Hej, mam na imię Ala i zapraszam Was do udziału w kolejnej twórczej przygodzie na kanale Lubię Tworzyć. Tym razem pokażę Wam, jak w ciekawy sposób zapakować, uwaga, świąteczną czekoladę. Tak jest, nie przesłyszeliście się. Wspomniana czekolada zamieni się bowiem w bałwanka. A żeby takiego bałwana wykonać, potrzebujemy białą kartkę, e, która posłuży nam do owinięcia czekolady. To jest zwykła kartka rysunkowa w formacie A cztery. Wspomniana czekolada, nożyczki, skrawki papieru technicznego w kolorze pomarańczowym i czerwonym, klej w sztyfcie, bibułę marszczoną, podłużny skrawek filcu, kordonek bądź też niteczkę, taśmę dwustronnie klejącą, taśmę samoprzylepną, czarny cienkopis bądź też marker permanentny, opcjonalnie biały brushpen, ołówek, pastel w kolorze czerwonym bądź też różowym lub też obie, gumkę do mazania, guziczek, opcjonalnie gotową plastikową śnieżynkę bądź też innego rodzaju dekoracje, kredki, e, czarną i czerwoną oraz klej na gorąco. Uff, dużo tego, wiem, ale wszystko się przyda. Do dzieła, kochani. Zaczniemy od zapakowania czekolady. W pierwszej kolejności zagnę sobie tutaj te odstające fragmenty. Zakleję je taśmą samoprzylepną.
Będzie mi bowiem łatwiej później e, taką czekoladę zapakować. Dobra. Gotowe. Układamy czekoladę na kartce. Od razu szykujemy sobie taśmę, ale zanim jej użyjemy, to składamy kartkę tak, aby częściowo, nie w całości, przykryła naszą czekoladę. Odrywamy taśmę i mocujemy ją częściowo na kartce, częściowo na czekoladzie. I teraz czekoladę owijamy. Bierzemy taśmę dwustronnie klejącą i przyklejamy ją w dwóch miejscach, tutaj i poniżej. Pozbywamy się plastikowych osłonek i scalamy. Widzicie, już wygląda to coraz lepiej. Przydadzą nam się znowu dwa kawałki taśmy, które umieszczamy w środku. I z drugiej strony również. Pozbywamy się oczywiście plastikowych osłonek i bardzo ostrożnie łączymy oba fragmenty, które są w środku. Tak samo postępujemy z drugiej strony i też scalamy wszystko. Już prawie skończone pakowanie, ale musimy jeszcze zagiąć oba boki. Tu też przyda się taśma.
Umieszczamy ją mniej więcej tutaj. Ja od razu się pozbędę osłonki. I tak samo działamy oczywiście z drugiej strony. Nakładamy taśmę. Oj, tutaj coś mi się nie udało. Dobrze. Nakładamy taśmę. Pozbywamy się osłonki. I możemy teraz delikatnie zagiąć dolny fragment i fragment górny. Już prawie, prawie, ale ja jeszcze zawsze dla większej pewności wolę użyć sobie taśmy samoprzylepnej. Ona jest tutaj niewidoczna i też zresztą jest, jest na tyle fajna, że, że w żaden sposób nie szpeci, wręcz nawet można powiedzieć ozdabia. Ok, odwracam całość na drugą stronę. Taśmę chwilowo odkładam, już mi się nie przydadzą. I teraz biorę do ręki ołówek i mniej więcej w tym miejscu rysuję sobie oczy. Może, o, po to właśnie jest gumka. Pozwólcie, że zrobię to jednak tutaj. Będzie mi wygodniej. Za chwilkę Wam zaprezentuję. Oczy. Oczy możemy poprawić markerem albo też cienkopisem czarnym. Poczekam, aż troszkę marker wyschnie i zaraz zrobię coś jeszcze. W międzyczasie wezmę do ręki pomarańczowy papier techniczny i wytnę z niego nosek.
Myślę, że mniej więcej taki nosek może być. Odkładam wszystko na bok i biorę kredki, czarną i czerwoną. Przyda też się jakiś skrawek karteczki, ponieważ stworzymy, stworzymy właściwie, poprawimy kontury, aby był nosek bardziej wyraźny. Czarną kredką również, delikatnie. Możemy już go przykleić. Używamy kleju w sztyfcie. Umieszczamy go na prezenciku. Możemy już teraz wymazać ślady ołówka i jeśli posiadacie, to użyć białego brushpena. Tworzymy środek oczek. Pozostawiam sobie do wyschnięcia i teraz znowu za pomocą ołówka narysujemy sobie buźkę. Buźka, jak to u bałwanka, jest stworzona z, z kawałków, tak, węgla, więc my sobie takie węgielki narysujemy. Najpierw ołówkiem, później cienkopisem bądź też markerem, ale oczywiście jeśli macie ochotę, możecie użyć od razu markera. Nie ma problemu. Znowu czekam, aż wyschnie. W międzyczasie bierzemy sobie pastel i tworzymy rumieńce. Ja używam czerwonej i różowej. Poprawiam wszystko. Gotowe. Nie wiem, czy już myślę, że już można wymazać ślady ołówka. Pozbywam się śladów ołówka i biorę teraz do ręki filc. Ten filc zapewne trzeba będzie nieco skrócić.
Umieszczam go w tym miejscu, chociaż nawet, o, nie będę musiała go skracać. Przewiązuję. Przewiązuję go. Nakładam ten fragment tutaj i aby ten filc mi się nie rozwinął, umieszczam w tym miejscu odrobinę kleju na gorąco. A następnie lokuję tutaj guziczek. I tu też okaże się przydatny klej na gorąco. Odrobina kleju, myk i już. Końcóweczki naszego szalika nacinamy. Proszę bardzo. I znowu ołówek. Tworzymy guziczki. Poprawiamy markerem albo cienkopisem. Pozostawiamy do wyschnięcia. Bierzemy czerwoną kartkę, wycinamy z niej serduszko. To serduszko nie musi być idealne. Znowu, tak jak w przypadku noska, podkreślamy kontury. Ja używam tutaj wyłącznie czarnej kredki, ponieważ czerwona kredka będzie niewidoczna na czerwonej kartce. Klej do ręki. Przyklejamy serce do bałwanka na karteczkę. Możemy go dodatkowo, możemy to serduszko dodatkowo ozdobić. Na przykład tak. Użyłam oczywiście markera. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bibuła. Bibuła marszczona. Z tej bibułki stworzymy czapkę. E, składamy ją na pół.
I następnie zaginamy fragment zamknięty, tutaj w tym przypadku dolny. Delikatnie składamy, zaginamy. Delikatnie zaginamy i zaginamy drugi raz, podwójnie. Następnie odwracamy naszego bałwanka, nanosimy klej na jego tylną, tak, górną część. W tym miejscu lokujemy naszą czapeczkę. Ja sobie jeszcze tutaj posmaruję. Odwracamy i tutaj również nakładamy klej. Owijamy bałwanka. Znowu w ruch idzie klej. Jak widzicie, ten fragment bibuły był za długi, ale nieważne. Ważne, że nam wystarczyło, a ta część, która wystaje, możemy się jej zawsze pozbyć, po prostu ją odcinając. I tak zrobimy. Odkładam, doklejam, dociskam. Tu również klej już mi się nie przyda. Mogę go odłożyć. Ale moment, moment, moment. Jeszcze tutaj sobie poprawię dokładnie. Mhm. Jednak się przyda. Dobra. I tu również naniosę troszkę kleju. No cóż, trzeba się troszkę z tym pobawić, że tak powiem. Ale wysiłek jest wart zachodu, bo zaraz się przekonacie. Bierzemy sznureczek. Ja mam kordonek. Umieszczamy sobie mniej więcej w tym miejscu i zawiązujemy. Odwracam sobie akurat na drugą stronę i dociskam raz jeszcze. Odcinam, żeby nie było.
Natniemy sobie górny fragment. Możemy zrobić to najpierw, ale ja akurat, widzicie, zrobiłam teraz i też się nic nie stało. Jeśli uznamy, że jest tutaj ta część za długa, możemy bez, bez problemu po prostu odciąć to, co nam się wydaje za długie, brzydkie i w ogóle. Ja sobie tak zostawię. Ten bałwan będzie miał taki pompon bardzo puszysty. A, zapomniałam jeszcze pozbyć się śladów ołówka. I na koniec mocuję klejem na gorąco śnieżynkę. Umieszczę ją tutaj. Sprzątam. Pokazuję Wam oba bałwanki. Tutaj, jak widzicie, zrobiłam wcześniej nacięcia, e, natomiast tutaj troszkę później, ale oba bałwany są naprawdę super. Takie bałwanki są świetnym pomysłem na mikołajkowy upominek. Ja sama już wielokrotnie z niego korzystałam i mogę Wam zagwarantować, że osoba obdarowywana będzie co najmniej szczęśliwa. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i zapraszam do obejrzenia moich pozostałych filmików, które znajdują się na kanale Lubię Tworzyć. Moje kolejne projekty są w fazie produkcji, także jeśli nie chcecie ich przegapić, wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał. Buziaki, z niecierpliwością, kochani, czekam na nasze kolejne spotkanie. Pa, pa!